Mam na imię Marek, jestem tatą Zuzi i trojga nastolatków. Pamiętam doskonale nieprzespane noce, kiedy troje naszych dzieci było jeszcze małych. Mam taką pracę, że przez osiem albo więcej godzin siedzę przy komputerze. Trudno się skupić, kiedy ktoś jest niewyspany, a ja często prawie zasypiałem przy monitorze. Teraz jestem szczęśliwy, bo Zuzia bardzo szybko zasypia i najczęściej przesypia całą noc. Zasługa to mojej żony Gosi, przede wszystkim jej wiedzy i doświadczenia. Wiedzy dotyczącej potrzeb dziecka i jego psychiki. Życzę Wam spokojnych nocy i radości rodzicielstwa.